dziesięć najbardziej ekstremalnych szkoleń wojskowych na świecie. Miejsce dziesiąte. Kopassus. Kopassus to grupa sił specjalnych armii indonezyjskiej, która wykonuje misje specjalne dla rządu Indonezji, takie jak akcje bezpośrednie, niekonwencjonalne działania wojenne, sabotaż, zwalczanie powstań, walka z terroryzmem, zbieranie informacji wywiadowczych i specjalne rozpoznanie. W dwa tysiące osiemnastym roku oprócz ćwiczeń z odbijania zakładników pokazali także inne interesujące umiejętności. Rozpakowali węże i zaczęli nimi miotać, aby je zmęczyć. Żołnierze przegryzali je na pół i pili ich krew. Rozbijali też cegły głowami, pięściami oraz młotami kowalskimi. Operatorzy sił specjalnych również chodzili po ogniu i tarzali się w potłuczonym szkle. Kopassus regularnie trenują taekwondo i rozbijają drewniane i cementowe bloki na wszystkie możliwe sposoby. Żołnierze ćwiczą również ze sprzętem i szablami. Miejsce dziewiąte. Białoruskie siły specjalne. Siły specjalnych operacji Sił Zbrojnych Republiki Białorusi wywodzą się z wojsk powietrzno-desantowych Z S R R Białoruskiego Okręgu Wojskowego. Są to przede wszystkim wojska powietrzno-desantowe i wojska specjalnego przeznaczenia. Ich główne zadania to zapobieganie i prowadzenie dywersji, rozpoznanie, realizacja różnorodnych operacji specjalnych w celu zapobiegania i ewentualnego zakończenia działań zbrojnych przeciwko Republice Białorusi. Znane są ze swoich ekwilibrystycznych treningów, które można znaleźć w internecie. Jednym z nich jest tak zwany firewalk, kiedy to żołnierze muszą pokonać tor przeszkód i przechodzić po rampie nad płomieniami. Żołnierze muszą ukończyć bieg przez tor pokryty ogniem. Czasami muszą przejść przez płomienie, a innym razem wspinać się na ściany pokryte płomieniami. Miejsce ósme. Kaibiles. Kaibiles to oddział operacji specjalnych Sił Zbrojnych Gwatemali. Specjalizują się w taktyce walki w dżungli i operacjach antypowstańczych. Rekrutacja do oddziału jest dobrowolna. Szkolenie odbywa się dwa razy w roku i trwa sześćdziesiąt dni. Na okres szkolenia może przybyć tylko sześćdziesięciu czterech uczestników, nie starszych niż dwadzieścia osiem lat. Nie więcej niż dziesięć ukończyło szkolenie w jednym okresie. Szkolenie jest niezwykle wymagające fizycznie i psychicznie i odbywa się zarówno w dzień, jak i w nocy. Sen jest dozwolony nie dłużej niż trzy godziny dziennie, ale tylko wtedy, gdy prawo to zostanie wywalczone. Prawo do jedzenia również musi zostać wywalczone. Zanim żołnierze będą mogli jeść, muszą pomyślnie wspiąć się po linie.
Wykonać pięć podciągnięć, dziesięć pompek i przebiec ponad trzy kilometry w osiemnaście minut lub krócej w pełnym rynsztunku bojowym, a następnie przejść do stołówki, po czym mają trzydzieści sekund na jedzenie. Na ostatnim etapie są szkoleni, aby jeść wszystko, co się rusza, w tym węże, mrówki, a także korzenie oraz zbierać krople rosy z liści. Na tym etapie kandydaci muszą patrolować zarośla pełne cierni, mając na sobie tylko bieliznę, tarzać się w cierniach, aby wzmocnić ciało przed bólem i spędzić dwa dni w wodzie po szyję, bez spania w ekstremalnym tropikalnym upale. Ten etap nazywa się El Infierno, piekło. Ponadto Kaibiles byli znani ze swojej rzekomej praktyki zmuszania rekrutów do jedzenia psów, a także odgryzania głów żywym kurczakom. Miejsce siódme. Chińska Armia Ludowo-Wyzwoleńcza. Szkolenie wojskowe wymaga dyscypliny, precyzji i odwagi, które można wykorzystać podczas bitwy. Jednak dla żołnierzy przechodzących szkolenie w chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej to wszystko jest zupełnie na innym poziomie, ponieważ jedno z ich ćwiczeń obejmuje grę na śmierć i życie w gorącego ziemniaka z granatem bojowym. Niesamowite nagranie wideo pokazuje, jak chińscy żołnierze stacjonujący w Hongkongu przekazują sobie nawzajem ładunek wybuchowy, aż w końcu ostatni wrzuca go do dziury. Następnie wszyscy żołnierze skaczą na ziemię, a granat wybucha, wzbijając w powietrze sterty brudu i kurzu. Miejsce szóste. F S B. F S B to służba specjalna w Rosji, utworzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku z przekształcenia Federalnej Służby Kontrwywiadowczej, następczynia K G B. Rosyjskie wojsko i siły specjalne nie są znane z delikatnego podejścia, więc nie powinno dziwić, że ich szkolenie w zakresie operacji antyterrorystycznych jest naprawdę trudne, ale to jak trudne graniczy z szaleństwem. Strzelają do swoich agentów w środek klatki piersiowej podczas kontrolowanego treningu, aby dodać im pewności siebie, gdy kule mogą przelatywać im obok głów. Kursanci ubrani w kamizelki kuloodporne przyjmują kilka pocisków, zanim oddadzą strzały w kierunku celu. Na filmie operator F S B nie drgnął, gdy trzy pociski przeleciały obok jego głowy. Amunicja jest prawdziwa, to standardowa amunicja, a kamizelka wydaje się być standardową kamizelką z ceramicznymi płytami.
Miejsce piąte. Cobra Gold. Cobra Gold to międzynarodowe ćwiczenia wojskowe na Indo-Pacyfiku odbywające się w Tajlandii. Są to jedne z największych corocznych ćwiczeń tego typu. Uczestnikami są Stany Zjednoczone, Tajlandia, Singapur, Korea Południowa, Indonezja, Japonia i Malezja. Większość krajów uczestniczy w ćwiczeniach Cobra Gold jako obserwatorzy, w tym Niemcy, Izrael, Szwecja czy Brazylia. Członkowie armii U S A brali udział w treningu, gdzie uczyli się przetrwania w ekstremalnych warunkach. W trakcie szkolenia żołnierze dowiedzieli się, jak przeżyć w dżungli, żywiąc się tym, co znajdą. Musieli między innymi spożywać krew własnoręcznie upolowanej kobry. Trening przetrwania w dżungli odbył się w Tajlandii i trwał cztery dni. Obejmował naukę ataku desantowego, niszczenia min przeciwpiechotnych oraz otwierania ognia. Poza krwią kobry żołnierze spożywali również miejscowe owady i rośliny. Wiedzą na temat tajników przetrwania podzielili się z Amerykanami tubylcy. Miejsce czwarte. Royal Marines. Royal Marines to formacja brytyjskiej piechoty morskiej, tworząca razem z Królewską Marynarką Wojenną Royal Navy morską część brytyjskich sił zbrojnych. Bieg Mud Run to najtrudniejsza część kursu szkoleniowego Royal Marines. Rekruci czołgają się przez błoto w Ex obok ich bazy szkoleniowej w Lympstone w hrabstwie Devon w Wielkiej Brytanii. Ich kombinezony zapewniają niewielką ochronę przed cuchnącym szlamem, podczas gdy ich przełożeni krzyczą na nich, aby robili pompki i czołgali się na rękach i kolanach przez błoto. Mud Run Royal Marines jest najtrudniejszą częścią trzydziestodwutygodniowego kursu szkoleniowego, który ma przekształcić rekrutów w komandosów, a patrząc na te zdumiewające zdjęcia, można zrozumieć, dlaczego nawet najsilniejsi rekruci się go boją. Bieg ma na celu poprawę wytrzymałości, siły i ducha zespołowego rekrutów i odsianie tych, którzy nie są w stanie tego zrobić. Miejsce trzecie. Navy Seals. Navy Seals to siły specjalne amerykańskiej marynarki wojennej. Są elitarnymi oddziałami, którym powierzono zadania takie jak zagraniczna obrona wewnętrzna, działania bezpośrednie, antyterroryzm czy zwiad specjalny. Ochotnicy do Navy Seals muszą spełnić szereg restrykcyjnych wymogów fizycznych, psychicznych i osobowościowych. Po przejściu badań kandydaci trafiają na dwudziestoczterotygodniowy Podstawowy kurs niszczenia podwodnego Basic Underwater Demolition Seal. Jednym z etapów jest test odporności na utonięcie. Podczas szkolenia S E A L rekruci mają związane kostki i ręce za plecami na potrzeby testu. Jest to bardzo niebezpieczne szkolenie. Podczas ćwiczeń na basenie w dwa tysiące szesnastym roku w pierwszym tygodniu szkolenia podstawowego kandydatów na członków elitarnej jednostki utonął dwudziestojednoletni rekrut. To nie pierwszy tego typu przypadek. Poprzednio po zakończonych szkoleniach żołnierzy jednostek sił specjalnych Navy Seals dwóch innych kandydatów popełniło samobójstwo. Miejsce drugie. S A S. Special Air Service to elitarna jednostka specjalnego przeznaczenia Armii Brytyjskiej. Stanowi trzon sił specjalnych współczesnych brytyjskich sił zbrojnych. Zwykle tylko około dziesięć procent kandydatów przechodzi przez wstępny proces selekcji. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego odnotowano więcej zgonów podczas szkoleń i ćwiczeń niż w walce z prawdziwymi zagrożeniami. Z grupy około dwustu kandydatów większość rezygnuje w ciągu pierwszych kilku dni, a do końca pozostaje mniej niż trzydziestu. Ci, którzy ukończą wszystkie fazy, zostaną przeniesieni do eskadry operacyjnej. Pierwsza faza selekcji trwa cztery tygodnie i odbywa się w Brecon Beacons w Wielkiej Brytanii. Kandydaci po przybyciu przechodzą test sprawności osobistej. Następnie przechodzą tak zwany roczny test sprawności, który polega na marszu na dystansie trzynastu kilometrów w ciągu dwóch godzin, dźwigając jedenaście kilogramów sprzętu. Następnie kandydaci maszerują na przełaj, zwiększając pokonywany dystans każdego dnia. Kończy się to testem wytrzymałości, znanym jako Endurance, w którym kandydaci maszerują na dystansie sześćdziesięciu czterech kilometrów z pełnym wyposażeniem, a następnie wspinają się i schodzą z góry w ciągu dwudziestu godzin. Pod koniec tej fazy kandydaci muszą być w stanie przebiec sześć i pół kilometra w trzydzieści minut oraz przepłynąć ponad trzy kilometry w dziewięćdziesiąt minut. Miejsce pierwsze. Taiwan Marine Corps. Korpus Piechoty Morskiej Republiki Chińskiej jest ramieniem desantowym Marynarki Wojennej Tajwanu, odpowiedzialnym za wojnę desantową, kontrataki i wzmocnienie obszarów znajdujących się pod jurysdykcją Republiki Chińskiej, w tym wyspy Tajwan, Kinmen i wysp Matsu. Droga do nieba Tajwańskiego Korpusu Piechoty Morskiej to ostatni etap wyczerpującego dziesięciotygodniowego programu szkolenia wodno-lądowego.
Aby zostać żołnierzem piechoty morskiej Tajwanu, kandydaci muszą przeczołgać się pięćdziesiąt metrów po ostrych, porowatych, koralowych skałach w krótkich spodenkach. Droga do nieba zaczyna się od twardego upadku, ze stania do pozycji deski. Upadek wydaje się być trudny dla łokci, ale zaraz potem rekruci zaczynają czołgać się przez ostre kamienie na końcach kolan i łokci. Na zdjęciach zobaczycie, przez co ci rekruci przechodzą, aby zdobyć swoje miejsce wśród elitarnych żołnierzy Tajwanu. W pewnym sensie szkolenie symuluje lądowanie na kamienistej plaży, ale wydaje się, że działa głównie jako test, w którym rekrut musi zmusić się do pokonania bólu. Nie boję się bólu, krzyczą rekruci, kontynuując ćwiczenie.